Najciekawsze historie zaczynają się od rzeczy małych. Ta zaczęła się od jasnej wizji dwóch osób, które zdecydowały się założyć rodzinną firmę. Na początku zatroszczyli się o bezpieczne światło żarówek i o zaangażowanych pracowników. Pod dobrą opieką firma szybko się rozwijała. Dziś dostarczamy Wam kompletne rozwiązania. Rozświetlamy już nie tylko Wasze domy, ale też miejsca pracy, przestrzenie publiczne i obiekty przemysłowe. Polska fabryka Kanlux i codzienne testy jakości we własnym laboratorium badawczym. Wszystko po to, byś z naszymi rozwiązaniami czuł się pewnie i bezpiecznie. Wiemy, jak ważny jest dla Ciebie czas. Dlatego w naszym centrum logistycznym dbamy o to, byś otrzymał swoje zamówienie jak najszybciej. Zaczynaliśmy jako rodzinna firma. Teraz jesteśmy firmową rodziną z bezpiecznymi produktami i z ludźmi, na których możesz polegać. Ta historia rozpoczęła się od małej firmy z Radzionkowa, która dziś jest jednym z liderów w branży oświetleniowej.